Jest w tym roku wyjątkowy powód do szczęścia, bo mamy wystawę Przemysława Truścińskiego.
Wąska selekcja, którą przeprowadziliśmy, sprowadziła się do około pół tysiąca prac. <laughs>
W każdym razie Trust, no to jest marka.
Ale mi serce bije.
Trust, trust.
Wy pojawicie się i wejdziecie w ten, ten mój świat, zanurzycie się, to stajecie się najważniejszym elementem tego właśnie procesu. Bo teraz dopiero wasze interpretacje tego, co ja stworzyłem, dopiero napędzają to, co starałem się stworzyć, więc bardzo wam dziękuję.